Siemka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj jesteśmy przed Energylandią znowu. W tym roku już drugi raz, jak to się stało, nie wiem, ale jesteśmy na Halloween, wyglądamy tak, nie wiem, co to jest. Piszcie w komentarzach, to jest ala clown, ala nie wiem, coś tam płaczemy są.
Patrzcie, jakie mamy noski. No.
Jest fajnie bardzo, tam jest Hyperion! Ale my głównie się dzisiaj skupimy na czterech domach strachów, no. Więc lecimy i...
Lecimy.
Mam nadzieję, że będziecie z nami, nie? Idziemy.
Lecimy do strasznego
Tak. O, oglądacie do końca.
Łapy w górę, kochani, łapy w górę, subujcie kanał.
Halloween w Energylandii.
Jest to
Ciekawe. Ale ludzie są tak poprzebierani, że słuchajcie, jest mega.
Kochani, my idziemy już, weszliśmy i idziemy, najpierw rodzice idą na Energusia, żeby, no, bo rodzice wczoraj nie byli, a może nie zdążą, bo Nela śpi akurat, więc my popilnujemy, a oni sobie pójdą.
To jest taki najmniej straszniejszy dla dużych właśnie.
Jest rodzinny taki.
You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge?
Pani powie, co pan powiedział Sebastian na tym.
Pan Sebastian, słuchajcie, powiedział, że to jest Hyperion. W ogóle, to w
To jest wyższe od Hyperiona było.
To nawet nie
To było
ogóle nie jest...
porównuje się do Hyperiona.
Ten żeluś jest, zobaczcie, on jest większy prawie od Hyperiona.
Ej, dziewczyny jakby były na tym, to by tak siedziały. I by tak dobra.
Idziemy na co teraz? Na ekipę.
No okej, to idziemy na ekipę.
Okej, okej.
I będziemy mieć ładne ekipy chyba.
Pozdrawiamy cię, Frizję. Kochamy Frizę
Frizie.
Tak.
Wersow.
Wy wszystkich pozdrawiacie, Maty, Frizów, a nikt tego nie ogląda.
Pozdrawiamy cię. I moją siostrę bardzo pozdrawiamy.
A.
Nie masz pozdrowienia od Wersow, ale masz ode mnie.
Znowu, dobra, pozdrawiamy znowu siostrę.
Tak.
Kochani, zobaczcie.
Patrzcie, Harry Potter po roku w Rosji.
Tak, dokładnie.
Gdzie w Rosji? W Polsce. Dzień dobry, jestem Harry Potter z Polski.
A to jest dynia.
Pewnie tak. Pięknie dynie.
Harry Potter.
A my
Nikola ślicznie. Ja też piękna jestem.
Same gwiazdy, same gwiazdy.
No pewnie.
idziemy na ekipę. Kochani, jesteśmy teraz w najnowszej strefie Energylandii, czyli Aqualantis. Tutaj jest rollercoaster ekipy, na który idziemy. Jest to czarne, nie wiem, jak się nazywa, bo się nie znam w nazwach, ale jest takie fajne, bo się jedzie przodem tak w ogóle. Nie siedzi się tak, tylko przodem.
Ciekawe.
Więc mega fajne, jest jeszcze taka fajna anakonda, nie, to jest taka niebieska.
Nie, Anaconda była prędzej chyba, nie? Tu masz Abyrus. Abyrus? Coś takiego. I Light Explorer to jest ekipy.
Ej, zobaczcie, jak to wygląda, to niebieskie. Więc idziemy na nie.
You know it still hurts a little bit, but not that much. 'Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright.
Obrazy!
Co jest?
Gdzie są obrazy tych ekipowiczów tutaj?
Taką mamy pozę.
Z ekipy.
No, super.
O, jeszcze drugie zdjęcie jest!
No jest na dole.
A drugie wyszło gorsze. Tutaj jest.
Aha, dwa zdjęcia są, fajnie. Lecimy dalej.
Trzyma pan nam?
Jasne. Już mi miejsc brakuje na ten magnes wasz. Dziewczyna, jak oceniacie zjazd ekipy rollercoasterem?
No taki luzik.
No bo to było robione takie dla mniejszych, bo wiedzieli, że
Od 1 do 10?
Ale jest okej.
mają widzów takich mniejszych, dlatego zrobili taką przyjażdżkę, ale no, ale bardzo podobne do bumeranga.
W sumie dobrze zrobili. Dam takie 6. 6 na 10 może być.
Lepszy od bumeranga?
Nie.
Takie same w sumie, takie same.
Bumerang lepszy? Aha. Ona spada sobie, tak gdzieś? Ja... 500? No i co? A co tutaj mamy?
500 tiketów!
A to dawaj te tikety. Dom dziewczyny, jak maliny.
Jak my ją tylko złapaliśmy, a ona...
O, i Dydy wyleciał.
Ojeju, Dydek spadł!
Było super!
Ja nie wiem, jak się chodzi, ja się tak darłam.
To było fajne. No, ja też się darłam.
Jak?
A słuchaj, ciebie było?
Super było.
Najgorsze? No nie, a jak nie?
Bardzo dużo, bardzo dużo czekania, ale warte tego czekania, naprawdę było super.
No, bardzo warte. No jedna z najlepszych.
Niektórzy uważają, że to było lepsze od Zadry.
No.
Tak, było lepsze.
Ej, Zadra nie jest fajna. No fajne było, jak tutaj jechaliśmy z tego.
Chciał tam. Ale jak lataliście, czasem było tak, że do góry nogami spadaliście, nie?
No, było tak.
Tak, było i jak było do góry nogami i leciało się do przodu, to było najgorszy moment. Wtedy się najbardziej darłam.
No, ale to był taki fajny. I tak nagle zawracało, nie?
Bo ostatnio, o, na tamtym byliście też, nie? To teraz się możecie poczęstować po nóżce z kurczaka i po frytkach.
Super było!
I nóżkę z kurczaka.
No jasne.
Byłam.
Tyle czekania.
Było super.
Ile? Z 2 godziny czekania?
Godzinę. Godzinę.
Oj, więcej niż godzinę.
Tak?
No ej, bo więcej.
Trzymajcie, po nóżce i po frytkach.
O!
Ja zamarzłem czekając na was tam.
Fajnie.
Jest tak zimno.
To 8.
Sobie wybierają jabłuszka.
Zobaczcie, jabłko w czekoladzie i z posypką.
Czyli dwa takie.
Tak.
Dwa te jabłka w czekoladzie z posypką.
Więc kochani, to jest koniec tego dnia, już jest godzinka, o Jezus, 18:40, a my jeszcze musimy dzisiaj jechać do domku, więc no, ciekawa podróż czeka, jesteśmy mega zmęczone, padnięte, więc tutaj do 22, no.
I tak jeszcze dzisiaj jest czynne do 22, także... Tak. Ale to byśmy do domu wrócili o 3 w nocy chyba.
Do domów nie poszliśmy, ale może za jakieś 3 lata pójdziemy.
Hehe.
No, chociaż 2.
Gdzie do domu strachu? Od 16 lat, ale w ogóle duże kolejki były. Pójdziemy na pewno kiedyś.
No.
Jak oceniacie całą przygodę dzisiaj?
Było naprawdę bardzo fajnie.
Super było. Szkoda, że nam się nie udało wejść teraz na Hyperiona, bo była mega dużo.
Ale zwiedziliście nowe, bo ostatnio byliście na tych ekipy i tym Aribus, Abarus, coś takiego.
No, tak, super był. Więc polecamy serdecznie, mega fajnie tutaj przyjść rodzinie i w ogóle. A my się żegnamy, pa pa!
Kurde, grubo to tak się robi, wiesz? Za grube, ty tu masz <laughs> puliki masz za grube, wiesz?
Jest ładnie.
A to nie jest moja wina.
Tak, nie, no jest
Taka zostałam urodzona.
Czekaj, no naciągniemy to.
okej. Naciągniemy. Nie, no ta.
Dobrze, co? Dobrze jest.
Ale żeś mi tu wyjechał.
Hejo!
Ej, ej!
No?
Rysuje pan sobie tą krew?
Co rysuję?
No tą krew, że leci panu ślinka na panią Monikę.
Nie, żeby wyglądała. Ty. <laughs>